Ciężarna Marta Paszkin z Rolnik szuka żony pokazała ciążowy brzuszek i zdradziła, kiedy na świat przyjdzie jej córeczka. Marta Paszkin z Rolnik szuka żony właśnie ujawniła, kiedy na świat przyjdzie jej trzecie dziecko. Wraz z Pawłem Bodziannym spodziewają się narodzin córeczki. Kiedy urodzi się ich trzecie serduszko? Poznajcie szczegóły. Marta Paszkin z Rolnik szuka żony zdradziła termin porodu. Niedawno Marta i Paweł z Rolnik szuka żony zdradzili płeć dziecka w rozmowie z Party. Plac. Mały Adaś i Stefania powitają na świecie swoją siostrzyczkę. Okazuje się, że Marta z Rolnika rodzi już niedługo. Szczęśliwa mama pokazała ciążowy filmik, który opisała poruszającym cytatem: Paweł i Marta z Rolnik szuka żony powitają swoje trzecie dziecko już w lutym. Ich córeczka przyjdzie na świat około walentynek, fani Rolnika cieszą się ze szczęścia Pawła i Marty. Nie szczędzą przyszłej mamie komplementów, pięknej mamie życzymy dużo zdrówka.